Dominika Chorosińska z rodziną na marszu Nawrockiego. W sieci pojawiła się obfita relacja. W niedzielę ulicami Warszawy przeszły marsze poparcia dla Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego. Wśród uczestników znalazły się ważne osobistości ze świata polityki i kultury. Wśród nich nie zabrakło byłej gwiazdy M jak Miłość i obecnej posłanki na Sejm R P, Dominiki Chorosińskiej. Polityczka PiSu zamieściła w sieci obfitą relację z wydarzenia. Oto szczegóły. Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki z marszami poparcia. W kolejną niedzielę, pierwszego czerwca odbędzie się druga tura wyborów prezydenckich, w której o poparcie Polaków walczyć będą Rafał Trzaskowski oraz Karol Nawrocki. Ten pierwszy wygrał wcześniejszą turę głosowania, zdobywając trzydzieści jeden i trzydzieści sześć setnych procent głosów. Prezes I P N osiemnastego maja otrzymał natomiast dwadzieścia dziewięć i pięćdziesiąt cztery setne procent poparcia. Różnica była więc niewielka, dlatego kandydaci postanowili wyruszyć na ulice Warszawy, aby zmobilizować swoich wyborców do głosowania. Karol Nawrocki popierany przez PiS zorganizował Marsz za Polską, który wyruszył z ronda de Gaulle'a na Plac Zamkowy. Rafał Trzaskowski z ramienia Koalicji Obywatelskiej poprowadził natomiast Wielki Marsz Patriotów. Na obu wydarzeniach nie brakowało celebrytów oraz przedstawicieli ze świata polityki. Wśród nich znalazła się między innymi była minister kultury i dziedzictwa narodowego, Dominika Chorosińska, która w mediach społecznościowych zmieściła obfitą relację z wydarzenia. Oto szczegóły. Tłumy na marszach kandydatów na prezydenta. Marsze przyciągnęły na ulice Warszawy spore ilości przyszłych wyborców. Wśród nich znaleźli się oczywiście ci znani i lubiani Polacy. Jedną z nich była bizneswoman i Miss Świata z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli Aneta Kręglicka. Kobieta wrzuciła na Instagrama krótki filmik z marszu Rafała Trzaskowskiego. Nagranie opisała hasłem wyborczym, które często skandowane jest na wiecach prezydenta Warszawy. Polska cała na Rafała, napisała. Udział w marszu kandydata K O zrelacjonowała także Małgorzata Rozenek-Majdan, która bardzo chętnie wypowiada się w sprawach społecznych i politycznych.
Tym razem postanowiła podkreślić, że całe wydarzenie było bardzo ważne dla jej rodziny i wzięli w nim udział ze względu na miłość do Polski. Dziś całą rodziną poszliśmy w Marszu Patriotów. Z dumą, z miłością do Polski, z przekonaniem, że patriotyzm to odpowiedzialność za wolność, za przyszłość, za wspólnotę. Ale to też zobowiązanie do działania, do głosu, do wyboru. pierwszego czerwca idziemy na wybory dla Polski otwartej, wspierającej i szanującej każdego człowieka. Polski, w której patriotyzm nie dzieli, tylko łączy, napisała. W marszu prezydenta Warszawy udział wzięła także Magdalena Cielecka, która już w sobotę chwaliła się w mediach społecznościowych transparentem, który przygotowała. Okazało się, że jej baner uderzał w kandydata popieranego przez PiS, czyli Karola Nawrockiego. Z Karolem kobieto tylko goździk i beton, napisała na swoim transparencie Magdalena Cielecką. Marsze wywołały ogromne emocje. W niedzielnym marszu poszli także między innymi stylistka Dorota Williams czy aktorka Maja Ostaszewska. Ta druga od lat znana jest z zaangażowania w sprawy polityczne i społeczne, a w szczególności w walkę o prawa kobiet. W wydarzeniu udział wzięła także żona Macieja Stuhra, Katarzyna Błażejewska-Stuhr z synem. Wszystkie wspomniane gwiazdy chętnie dzieliły się swoimi przeżyciami w mediach społecznościowych. Oczywiście nie obyło się również bez pewnych kontrowersji. Na marszu Rafała Trzaskowskiego pojawiła się bowiem Marianna Schreiber, była żona polityka PiS oraz dziennikarka prawicowej stacji W P O L S C E dwadzieścia cztery. Celebrytka wrzuciła do sieci krótkie nagranie, na którym została zaczepiona przez jedną z uczestniczek marszu. Gwiazda stwierdziła w opisie, że została przez nią pobita. O całym zdarzeniu pisaliśmy w naszym tekście. Pobicie Marianny Schreiber na marszu Trzaskowskiego. Pobicie, wyzwiska, uderzanie flagami po brzuchu, po plecach, po głowie. To właśnie marsz Rafała Trzaskowskiego, w którym ludzie mówią, że są tolerancyjni, otwarci, walczą o demokrację i szacunek do bliźniego, napisała na Instagramie. Sporo na temat marszu, tym razem Karola Nawrockiego, do powiedzenia miała także Dominika Chorosińska. Była minister kultury i dziedzictwa narodowego w rządzie Mateusza Morawieckiego przez niemal cały dzień publikowała na swoim Facebooku liczne nagrania i zdjęcia z wydarzenia.
Nie zabrakło oczywiście fotografii, na której widać męża polityczki, Michała Chorosińskiego oraz jednego z ich dzieci. Idziemy kratka marsz za Polską Nawrocki napisała na Facebooku.